Jak wyglądał proces jakby założenia takiego biznesu?
No, obecnie jestem właścicielem agencji menedżerskiej, współpracuję z kilkoma jakby tutaj osobami, którzy no jakby pomagają mi pod kątem gdzieś tam scoutingowym i jakby obsługi też agencji, obsługi zawodników. W tym momencie mamy około 30 piłkarzy w agencji. Też no, dużo działam też na zasadach pośrednictwa, czyli powiedzmy tych tam 25-30 zawodników to są piłkarze jakby stricte ekskluzywni agencji Airsport, czyli tej mojej agencji, natomiast też dużo zawodników sprowadzam na przykład do Polski, czy też no, robię jakieś transfery zagraniczne we współpracy z innymi agentami, czyli no, dany zawodnik ma swojego agenta, natomiast ja wiem, że nie wiem, klub X potrzebuje piłkarza na przykład takiego jak ten zawodnik jest od tego agenta, znamy się, no i po prostu robimy tego deala wspólnie, więc tego jest bardzo dużo, szczerze. Nawet przypuszczam więcej, jakbym gdzieś policzył, jakąś statystykę zrobił, to wydaje mi się, że pewnie tego pośrednictwa nawet jeszcze więcej w przeciągu tych 10 lat jakby funkcjonowania było.